Hej, hej, witam w kolejnym materiale poświęconym Dead by Daylight. Troszkę mnie nie było, bo pisałem wam materiał o tym, co generalnie nie gra w DBD i w sumie dobrze, że nie skończyłem pisać tego skryptu do końca, bo wczoraj devsi mieli kolejnego streama i opowiadali nam o tym, co wleci w wtorkowej aktualizacji, ponieważ we wtorek dostaniemy aktualizację tą, wiecie, z kampą, slugiem i tunnelem i właśnie opowiadali nam, co generalnie właśnie we wtorek wleci i generalnie nie wleci prawie że nic. Ale dobrze, przechodząc już do tego i takim jakby podsumowałem wszystko, co o tym sądzę na końcu materiału, więc postaram się wrzucić wam po prostu disclaimer czasowy, w którym będę to po prostu opowiadał, jeżeli ktoś po prostu będzie chciał tylko i wyłącznie tego posłuchać, bo na przykład wie, co we wtorek się na live serwerach pokaże. Przede wszystkim tak, wchodzi tylko i wyłącznie system antykampy, slug i tunnel został wywalony do kosza i no fajnie to nie wygląda niestety, ponieważ tutaj mamy po raz kolejny sytuację, że po prostu po negatywnym feedbacku devsi wywalają wszystko do kosza i o tym powiemy sobie za chwilę. Co zostaje generalnie z kampy. Surwy widzą postęp ładowania się tego paska, gdzie może się samemu ściągnąć, więc spoko, jak najbardziej ok. Wiadomo, pasek będzie się ładował szybciej, jeżeli killer dłużej będzie stał. I powiedzmy ten range został zwiększony, został zmniejszony do 16 metrów, wcześniej było to metrów 20, więc tutaj mamy taką kosmetykę. I dobrze, że chociaż to wlatuje, ale to i tak nie jest to, co generalnie chcieliśmy, jako tako dostać. Jeżeli chodzi generalnie o stronę surva i tego, co devsi będą chcieli zrobić już niedługo, i o tym też chciałem mówić w materiale, ale to zaraz, bo wy już widzicie, a ja zaraz wam powiem. Mamy Endurance i Haste'a po ściągnięciu z haka jest to wydłużone do 15 sekund, a nie do 10. To jest trochę jak naklejenie plastra na otwarte złamanie. Niby coś to pomaga, no ale w sumie niekoniecznie. Więc szczerze mówiąc, tutaj po prostu mamy przebudowanie kosmetyki i w żaden sposób to nie rozwiąże problemów chamskiej kampy, czy tym bardziej chamskiego tunelu z slugiem, którego ja przynajmniej osobiście nie napotykam jakoś mega dużo, ale no moja perspektywa nie jest perspektywą wszystkich, więc tutaj nie mogę też brać tego pod uwagę. W sensie tylko i wyłącznie nie mogę po prostu z tej perspektywy patrzeć. Przechodząc do kolejnej kwestii, co devsi generalnie chcą zrobić, te zmiany to jest generalnie zmiana MMR. I tak jak ja sam w tym materiale, o którym wam mówiłem, nad którym pracuję, chciałem rzucić właśnie, że to jeżeli naprawimy MMR, wiele problemów balansowych by się rozwiązało. Tylko patrząc, jak oni wprowadzają te wszystkie zmiany, jeżeli zaczną jeszcze teraz grzebać w MMR-ze, No może być bardzo <laughs> ciekawie, jeżeli chodzi o te mecze, bo uważałem, że jeżeli dobrze przekalkulują MMR, to nie będą musieli wprowadzać takich drastycznych zmian, tylko zrobią po prostu lekki rebalans. I jestem w stanie się z tą teorią zgodzić w momencie, kiedy reszta kwestii jest ustabilizowana, czyli Tunnel Campa oraz Slug. Bo wiecie, kiedy musicie przeprowadzić na pacjencie jakąś skomplikowaną operację, ale na przykład pacjent ma inne choroby współistniejące i przez to istnieje ryzyko, że operacja może się, że tak powiem, skończyć w średni sposób, no to nie robisz operacji, tylko ogarniasz wszystkie inne tematy, jeżeli po prostu masz jeszcze na to czas. I w tym momencie po prostu behavior trochę myli kolejność według mnie, że tak powiem, użyję takiego trochę medycznego porównania. Więc MMR jak najbardziej jest do ruszenia, ale nie teraz. Wraca część ustawień perków, a w zasadzie tego, jak działają. Tutaj macie jeden przykład, chociaż nie wszystkie perki wlecą teraz w tym, nie w PTB, tylko w tym patchu, niektóre wlecą w hotfixie, no ale no generalnie perki również dostają delikatne zmiany. Tematu czaszkarki nie będę poruszał, również dostają jakieś zmiany, a w zasadzie zmieniają kilka rzeczy w porównaniu do tego, co było na PTB, ale tematu czaszkarki jako tako nie ruszam. Teraz tylko widzicie tego pięknego screena. Zmiany również dostają apteczki, które też nie będę się jakoś wielce pochylał. Zmiany również dostanie Auto Heaven. Jeżeli chodzi o kolorki i jasność, wygląda to trochę lepiej, już to wszystko się tak nie błyszczy, ale dalej nie wiem, czy to jest to. Po prostu mogliby troszkę rozjaśnić tą mapę według mnie, ustawić kontrast tak, żeby po prostu ta mapa się aż tak nie błyszczała i też nie byłoby najgorzej. I w zasadzie ostatnia kwestia takich stricte omówieniowych, zmieniam po prostu rendery, palet na Asylum oraz przede wszystkim na Red Forestie, czy chociażby jeszcze na Macmillanie, po to, żeby troszkę zrebalansować te mocne loopy i tak dalej, i tak dalej. Zmiana na części tych map jest po prostu potrzebna. Ja tutaj też aż tak znowu nie wchodzę w tą część gameplayu, jeżeli chodzi o te rendery. Chociaż no, istnieją rendery po prostu nieprzyjemne do gry, jeżeli chodzi o stronę killera, gdzie po prostu te palety musisz naprawdę rozwalić, żeby móc się do tego surwa dobrać, no a jest to wiadomo strata cennego czasu w grze. Więc dobrze, przechodzimy do tych cudownych, pięknych, złotych słów podsumowania. Generalnie obecnym problemem behawioru staje się w zasadzie decyzyjność, a w zasadzie jej braku. I co przez to rozumiem? Jeżeli behavior chce wprowadzać zmiany balansowe, pomimo tego, że one mogą się nie podobać graczom, bo to jest zrozumiałe, że nie wszystkie zmiany będą się podobały, tym bardziej nie będą się podobały graczom, których te zmiany będą dotykały w największym stopniu. Czyli tutaj można powiedzieć gracze, którzy gdzieś tam często wykorzystują ten slug, często sobie będą przykampić surwa, czy tam przytunelować i tak dalej, i tak dalej.
Tylko no tak jak wam pewnie mówiłem w innym materiale, no to są tylko i wyłącznie narzędzia, które trzeba po prostu umieć stosować i nie opierać się tylko i wyłącznie na jednym z nich. Tylko w momencie, gdzie naprawdę próbujesz to sobie testować, zbalansować i tak dalej i części osób się to nie podoba i oczywiście, że nie wszystkim się to będzie podobać, to mimo wszystko powinieneś jakkolwiek stać przy swoim i skonsultować się z ludźmi, którzy po prostu na tej grze się znają i w tym momencie mam wrażenie, że ten pociąg już odjechał dawno i w zasadzie nie wie, gdzie sam chce jechać, bo tak samo było ze zmianą Mori, tak jak w 2022 roku były zmiany Mori, były zmiany Sluga, które również były wywalone do kosza. System Mori, który był zmieniony bodajże w zeszłym roku, w zasadzie końcówka zeszłego roku, jeżeli pamięć mnie nie myli, no też miała być wielka zmiana, a się skończyło po prostu na wrzucenie bazowego Mori po prostu każdemu killerowi pod koniec meczu i tyle. I tutaj mamy praktycznie podobną sytuację, czyli teraz będziemy gadali o naprawie grze, o naprawieniu tej gry, pomimo tego, że i tak jej nie naprawimy, bo przykleimy plasterek na po prostu otwarte złamanie. Więc generalnie na nowy content będzie trzeba poczekać, na zmiany będzie trzeba poczekać, no i generalnie będzie trzeba poczekać za wieloma rzeczami. I to by było na tyle. Czy podoba mi się to, w jakim kierunku to wszystko idzie? Ani trochę, ale to już mi się przestało to wszystko podobać już naprawdę dawno temu. Dobra, dzięki, piszcie, co sądzicie o tym, dzięki za uwagę, trzymajcie się, do następnego. Hej, hej.